Elo, elo, trzy dwa zero, tam was w nowej serii. Mam nadzieję, że w nowej serii, no bo nie bez powodu wziąłem seed z dżunglą, a wiecie dlaczego?
Elo!
Bo w, te, bo w tej serii będziemy cało, w tej serii wszystko.
Iść. Ej no!
Aha, sorry, no bo taką taktykę mam zawsze na początku, jeszcze nie chcę mi się tego zbierać i no to rozwalam od razu.
Dobra, ja mam siekierę i to.
Dasz mi kill off.
No, em, czekaj, ja pokopię dla nas.
Ale nie, ja chcę kill off, bo ja chcę kopać kobla.
Jak chcę? Jak chcę?
No to dawaj siekierę.
No to masz, ty zbieraj drewno dla nas.
Coś... Triceratopsy!
Gdzie?
No to ludzie, Jurassic Craft z Tymciem!
A! Tak.
No pe- pewnie większość odcinków będzie znowu bez Tymcia. Wezmę sobie to, bo to jest fajne rusztowanie.
Triceratops. Dobra, bieremy to.
Będziemy musieli znaleźć T-Rexy. I ludzie, jak będziemy tu używać Game Moda, to tylko żeby brać jajka dinozaurów, takie wiecie, takie do wyklucia.
No.
Bo jajka dino... O, w dupę! Raptory!
Raptory, uciekaj!
Help me!
Gdzie ty jesteś?
Raptor mnie goni! O nie!
Gdzieś ty polas?
Od, odbij się! Od! Spadaj!
Idę do ciebie!
Padaj!
Uciekaj!
Ja tutaj się blokuję!
No.
O, ale co to za dzban? Aj, mam zachowaj ekwipunek, bo...
<laughs> O cholerka, teraz ja muszę uciekać!
Ludzie, będziemy tutaj budować normalnie park jurajski. No niestety tutaj nie można robić tak dinozaurów łatwo, jak się wydaje.
Aaaa, pomocy, Riki! Ja mogę to zbierać drewno, bo um...
Czemu tu są pandzie?
Panie!
Ale niestety jest ino tak, że ja nie mogę mieć pandzi. A wiecie dlaczego? Bo to seria poś...
Ja się go boję!
Bo to seria poś... O, patrz, jakie idealne miejsce na nasz park jurajski.
Puka.
Ja wybuduję bramę poza odcinkiem.
Ja widziałem T-Rexa, weź mnie ratuj, kaś ty je!
Y
Wypuść mnie stąd. Jezu, jaki lag był.
Tu chyba widziałem bambus się rozpadający.
No to wiem.
O, widzę cię, twój nick.
A ja twojego nie.
Bo stoisz do mnie tyłem.
A! Liv Hyperion, cześć!
Dobra, bo zbieramy sobie te arbusy, się przydadzą na początek.
Znalazłem. No ale, ale mieszkamy razem.
A ludzie, jeśli się... Tak, robimy wspólny park jurajski, wspólną bazę. A ludzie, jeśli chcecie się zapytać... Um,
Czy możecie pograć z nami? Tak, ale na telefonie.
nie.
<laughs>
Nie. Jeśli chcecie się zapytać, um, po co wymyśliłem tą serię? No bo mamy, mamy jedną serię i chcę mieć dwie.
No właśnie.
I jeszcze jeden. I ta seria będzie nie pojawiała się tak dużo.
Patrzcie ludzie na mnie! Rzucam kasą, bo jestem głupi jak kasa.
Kurde, drewna nie mam.
Rzucam kasę, bo masz drewno.
Czekaj, bo ja tu...
Rzuciłem ci drewno!
Ja tu z... pozbieram...
Masz drewno moje!
Dobra, ja tu kopię. A Jezus! Ale mnie, ale mnie uszy zabolały.
Mnie też jak z...
Co?
Gdzie ty jesteś? Ratuj.
Co tam jest? Nic tam nie ma mięsożernego.
Aha, no tak. Sorry.
Chodzi ten duży dinozaur, który stoi na dwóch łapach, to nie mięsożerca jak coś. Tylko pan roślinożerca. I ludzie, i dalej nie wiem, jak rozmnożyć te dinozaury, żeby dały nam.
Jezu, mała panda, wyłaź stąd! Czy to jest dla niej schron?
O, wyszedł. Ludzie, a może kiedyś zrobimy domek na drzewie? O! Bo tutaj kopię te drzewo. I jak je skopię, to może kiedyś na innym drzewie posadzimy inne drzewo, na którym zrobimy domek.
O.
Geniusz! Jestem geniuszem.
Geniusz Ricky! Ja przyszłem na Tymcia Paluch, wpadajcie na Tymcia Paluch. Będzie, będę robił jutro was własny sklep, także wpadajcie na live'a na Twitchu.
A e, chodzi dzisiaj na Twitchu, będzie live z tego.
Za otwieranie mojego sklepu.
Jakiego sklepu?
Robię sklep.
Ale ty sklepu nie robisz, przestań. Każdy wie, że ty nie możesz zrobić sklepu, jesteś jeszcze za młody.
Młody to jest ty.
Ja potrzebujesz...
Lecę do ciebie! Ja idę do ciebie! Ej, ja za chwilę będę u ciebie. To są takie schody.
Bo ty po lianach chodzisz. No bo ja tu zrobiłem te schody.
Ała!
No to zrób mi siekierę dodatkowo.
Co?
Zrób mi siekierę, bo potrzebuję skopać.
Dobra, robię cię. Masz!
Ale się wystraszyłem.
Ej, masz! Drewno ci rzucam na dół. Drewno ci rzuciłem na dół tam. Ua! Dobra, czekaj, ja, ja ci dam jeszcze... Masz!
Sobie kobl.
Masz ci dam cobblestone. Zrób mi też sikierę, bo na wystarczająco zrobiłem.
Ludzie. A, w ogóle ludzie, patrzcie. To jest dziwne, to... Patrzcie, ja się tu wspinam w powietrzu, jak to robię? Latam. Ja latam. Przegoniłem cię już. Mam prawie stak drewna dżunglowego.
No a...
A może zrobimy u góry bazy i te schody będą do bazy.
O.
Ale nie, bo to drzewo będzie głupio wyglądać. Patrz, tamte drzewo, widzicie tamte drzewo?
Patrzcie, no, Tymcio zobaczy na filmie.
Archie!
Tamte drzewno, co?
Archie! Archie! Archie dołącza do gry, ludziska! Archie!
Jeszcze nie wiemy. Ale wiem, że zleciałem stąd i prawie zdedłem.
Diaboli!
Bo już takie o, w dupę dziurę.
Dziadole, hrabia, dziadole mają głowie rabolole. Archie dołączył do gry.
Czyli będzie seria też z Archim.
Chłopaki. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jest.
Mam drewno. O Jezu, jaki...
Dołączyłem!
Naprawdę, ludzie, nie mam drewna.
Archie! Chłopaki! Ja też nie mam.
Ale chodzi, nie mam drewna, a mam stak nieprzerobionego dżunglowego.
Ej, chłopaki, patrz za tobą. Ej, tepajcie mnie! No to rób. Ej!
Ludzie, o kurde, pierwsza noc.
Ej, chłopaki! Widzę cię, Archie YouTube. Co ty mi tu kopiesz?
No przestań!
Co ty tu kopiesz?
Skopałem to.
Ciapowi!
Posadzimy drzewo, na którym zamieszkamy.
Halo!
Yy, gdzie jesteś? O, chodź, tutaj jesteśmy.
Siema!
Siema, siema.
Archie YouTube, elo!
A, dobrze, ludzie, zrobimy cięcie, jak będzie dzień, bo będziemy ginąć.
Oj, sorry!
Oki, ludzie, powybijaliśmy wszystkie potwory póki co. Ludzie, na tym drzewie myślę, żeby zamieszkać. A ty?
Siema, chłopcy!
Albo jakieś... Posadzimy drzewo. Dawaj, sadzimy drzewo.
Oj, sorry!
I, po, i zamieszkamy na drzewie.
Czekaj, no to ja sadzę dżunglowe.
Nie, ja mam, ja mam, ale no bo ja wiem jak, e, no bo ja wiem jak zrobić takie, żeby było duże.
Uj!
Robię giga drzewo.
Dobra.
Kurde, żadnych kostków nie było.
Jaki kostków? Po co? Chłopaki, ja nic nie robię. To mnie pije.
A sorry, pomyliłem.
Za co?
Po prostu cię biję ręką.
Ej, ty mnie też
Nie wiem po co.
Nie mam.
Patrzcie, ile ja mam tego drewna.
Ja chcę kilo. <laughs> Ile drewna masz?
Tego drewna jest tysiąc pięćset, sto dziewięćset.
Co mnie bijesz? Co ja żyjesz?
A więc skoro...
Młody! Klepał cię. Zostaw mnie.
Yy,
Bo za chwilę umrzesz. My na padach gramy bez Artura.
o,
No panda, co mi weszłaś pod nos?
o, patrzcie. Ale tu jest grane. Patrzcie, ile ja mam drewna.
Ile drewna, daj mi stak jeden.
Albo wiecie co? Zniszczymy to tu.
No, daj mi stak drewna.
Nie!
Proszę, potrzebne.
Nie, bo ja teraz będę budował domek.
Ej, Pancio!
Aha, no to daj mi. Ja muszę zrobić sobie sikierę.
Ja mogę zrobić sobie piecyk.
Dobra, czekaj, sobie przerobię. Jak ty nie chcesz mi dać.
Ej,
Ja przerabiam wszystko na patyki.
piecyk.
Po co?
Tymek, Tymek sobie...
No bo się przydadzą.
Oskar, zrobisz mi mnie?
Nie! Ludzie, on jest jakiś
Oskar, ja
Mam
walnięty.
muszę piecyk zrobić.
drabinki.
Oskar, muszę piecyk. Tak, taki patyk.
Będziemy wchodzić na szczyt naszego drzewa.
Oskar ma taki patyk.
Uuu.
Wow.
Pandy, musimy cię zabić.
No, zaraz ciebie zabiję.
Ja! Oj!
No, kto to tam zepsuł?
Lecą pandy, bo się wygarły.
Tata!
Oswoiłem małą pandę.
Dobra, czekaj, bo coś mi tu nie działa.
Chłopaki! Chłopaki, te pniecie mnie!
O, duża się stała!
A więc jednak stała się wielkość.
Oskar, mogę...
Jedzcie ile chcecie!
Oskar, ja muszę sobie sobie...
Wtedy powiedziała, ale jak nadepniecie na kaczkę, to gówno wam z dupy wyleci. No, nienawidzę tego budowania drabinek.
Dobra, duża kolejna panda.
Au.
O! Ja muszę sobie sobie, ja muszę
Ja ciebie nie, nawet nie uderzyłem.
Ja spadłem z drzewa. <coughs>
Oskar!
Ulee.
Oskar, ja muszę sobie sobie piecyk! Oskar, mogę sobie sobie...
Gdzie ty, Ricky, jesteś tam?
Weźcie, pościnajcie te bambusy naokoło tego drzewa.
Aaaa!
Okej.
Bo mi przeszkadzają strasznie.
Liki, gdzie ty jesteś? A tu jesteś, Liki, a tu... A, myślałam, że to Liki.
No weźcie, zniszczcie te bambusy.
Muszę sobie zrobić...
No nie musisz siekiery ręką je zniszczyć. Bo one mi przeszkadzają.
Ale czekaj, ja nie robię sikierę, ja muszę coś zrobić.
Tymek, ja muszę sobie sobie...
Dla crafting table.
Tymek!
Bo ty mi nie robisz craftinga, a potrzebne mi na jedną rzecz.
Ale...
Potrzebny ci crafting, żeby żyć.
Tymek, szkoda ci nie zrobisz mi mieczyka.
O ludzie, patrzcie.
Mi potrzebny jest mieczyk.
Tutaj będzie wejście.
Ja też muszę!
Stuleci.
Nie.
O.
Bo pozabijaliśmy wszystkie moby.
Oskar, ja chcę też miecz!
Ale no to po co ci mieczyk, jak zabiliśmy już potworki?
A ja chcę jeszcze zrobić te, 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 te T-Rexy.
Ej, no właśnie, bo jakby T-Rex... Weź jednak zrób te mieczyki, wiesz dlaczego?
Ale nie mam drewna. Mam tylko piętnaście i nie wystarczy mi. Na patyki.
A ludzie i nagrywamy na
No to zrób mi.
nowych słuchawkach od Tymcia, który pożyczył mi.
Zrób mi ten nie,
Tak.
A więc jeśli lepiej słychać,
ten
No.
to znaczy, że słuchawki od Tymcia grają tutaj grę roboczo.
Ja to mogę zrobić. Tymek.
Tak, bo mamy bezprzewodowe teraz, bo mu dałem.
Co?
Raczej pożyczyłeś.
Znaczy pożyczyłem.
Tymek. Ja chciałem, ja chciałem ten miecyk, ale nie zrobiłem.
Nie wiem, czemu nie umiem budować.
Ja ścinam te bambusy, co chciałem.
Coś takie łatwe wygląda na tym.
Tymek.
Mówiłeś, że mam ścinaj bambusy, to ścinam.
No, ale naokoło tego, e, jak się nazywa?
Tymek, po co ja sobie mi miecyka?
Tego drzewa, na którym buduję. Bo...
Ła, moje uszy!
O!
A dlaczego? No to ścisz sobie słuchawki. Raczej...
Co jest?
Grę. A nie, ała moje uszy.
Krew.
Się robi plik, ścisz grę.
Oskar, ale to spisać. Ale to spisać.
Dobra, ja ściszyłem grę, bo mnie aż uszy bolą.
No bo te słuchawki...
No to ja się...
Te słuchawki są najmocniejsze, ludzie.
O!
One są w nowej generacji.
No, no teraz zrobię
Raczej te, które ja mam, bo ty masz
Nie, no
miecyk.
takie jedne z...
te, które ci dałem, moje, na, które dostałem od ciebie na urodziny.
No.
Riki.
No nie. Nie mogę zrobić miecyka.
A jednak ja sobie je chyba wezmę na zawsze, bo w końcu to ja je kupiłem.
No wiem, także...
Żartuję.
One szybko wylatują te... Czekaj, gdzie jest nasz dom? Tutaj.
Musicie wejść po drabinkach, tam są drabinki zrobione.
Tymek.
Ej, nie da się wejść, a tutaj.
No, to jest tak...
S W N!
Jakie lagi?
S W N!
Ludzie, jeśli pytacie się czemu lagi, no ale nie krzycz.
Wow, gościu.
Archie!
Co ty robisz?
Jak się pytacie... No! Kto to zniszczył?
<laughs> No ty!
Nie, ja niszczyłem tylko bambusa, bo nie zniszczyłem.
Ja niszczę szybko! Widzisz, jak ja szybko niszczyłem? Aż mi się skończyło.
Alo? Wow, tu jesteś.
Jezu, jak się wystraszyłem go, a on jest mięsożerny.
Tymek, zrób, Tymek, zrób mi miecyk.
Roślinożerny.
Roślinożerny.
Ludzie, przepraszam, Tymcio nie jest taki obeznany jak ja i Archie.
Tymek. Ja muszę sobie sobie miecyk. Tak, po...
Dobra, muszę sobie zrobić miecz.
O nie,
Tymek, ale...
Muszę...
spadłeś! Pod, liść pod tobą zniknął!
Tymek, daj mi miecyk.
Bo drewna tu nie ma.
Czekaj, bo ja muszę ścinać te bambusy.
A, no to rzuca!
Nie, ty musisz zrobić piecyk i przepalić szkło. Największe twoim zadaniem jest.
Z tobą.
No, spadasz, bo źle idziesz po drabinie.
Ty cał... Ej, patrzcie! Ej, fajnie to wygląda.
I...
Jo, Ja!
Kiedyś to poprawię oczywiście, żeby było ładniej, ale
Tymek!
Co?
Ja muszę... Tymek, ja muszę sobie mieć.
jak na póki co, no to przepięknie.
Ej, a będziemy ludzie grać em, jeszcze za odcinkami, żeby trochę tu po...
Nie, ja chcę robić pojedyncze odcinki z horrorów na tych słuchawkach.
Okej, ale dzisiaj nagramy jeszcze dwie serie z tego, albo jedną.
I ze mną!
Jeszcze.
Ba!
Ej, a to, a te liście zostawić?
Ej! Tymek,
Zostaw, no zostaw
Oj.
daj mi mieczyk!
te liście, bo to ma być...
Tymek, ja, Tymek, ja mogę sobie sobie mieczyk, bo, bo ja chcę
Dobra, sorry.
Ja tutaj
Idę po
mieć.
robię...
crafting.
Kurde!
Tymek, ja muszę sobie sobie mieć.
Musimy uważać na raptory, uważajcie.
Tymek!
No.
No przestań, potem ci zrobimy.
Uff.
Dobra, już.
Ej, zrób mi półpłytki takie.
Okej, czekaj, idę do góry z craftingiem.
Stój. Wow, chłopcy!
Live Hyperion, elo!
Ja
Sorry!
Szole.
Sorry, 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 na mory.
Okej.
Ej, ty niszczysz te, jak to się nazywa?
Sorry, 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 na mory.
Te moje drabinki rusztowaniowe.
Sorry, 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 no!
Sorry. Tymek sobie...
I będziemy tu na tych liściach spać?
Tymek, ja, ja chcę sobie sobie
Nie, zrobimy se łóżko.
Okej. Czyli będziemy spać.
mieczyk. Tymek, ja chcę sobie sobie miec.
Dobra, dam tu crafting na tych, na tych liściach. I będzie nasz...
No to daj. A co tak mówisz, jakbyś, jakbyś się pytał, czy w ogóle możesz coś zrobić w tym.
No.
No, o, mam drabinę.
To źle robię.
Dobi.
Po co tra...
No, przestań skakać mi tu!
No.
Archie! Idź sobie z tego domku, bo muszę tutaj dokończyć budowę.
Nie.
Lubi, lubi, lu.
Albo nie, w ogóle
Tymek.
będzie problem taki mały.
Tymek, zrób mi.
Jakie półpłytki te?
Tymek, daj mi.
Znaczy te półpłytki. Patrz.
Nie chodziło mi, żebyś zrobił po prostu szkło.
Tymek, zrób, to daj mi mieczyk.
Aha, dobra, no to idę po piasek.
Wow.
No nie wiem, czemu nazwałem szyb, chodzi szyby. Ale jak stawiam coś na liściach, to laguje.
Tymek, zrób mi mieczyk. No, to je bijesz.
No bo muszę, bo ty mi stoisz na drodze budowaniu.
Tymek, mogę sobie...
Zobacz, jak z daleka wygląda.
Tymek, daj mi mieczyk, bo ja chcę sobie...
Się prawie stak desek.
Ja nie widzę tutaj żadnego piasku. O, proszę, tam jest piasek. Żeby to był piasek, proszę. Tak, mam piasek, ludzie.
Dobra, jak to wygląda?
Ululu, lululu, tururu,
Tymek.
Dobra, póki co będzie dobre. Kiedyś to poprawię.
Ale przynajmniej będziemy bezpieczni.
Mhm.
Chłopaki, chodźcie! Ej, co ja pijesz?
No bo muszę.
No to ja co? Po co mnie piłeś? Oskar, a, a dasz mi mieczyk.
Nie teraz. Nie mamy teraz... Patrz, to jest Minecraft dinozaury.
Aha.
A więc musimy szybko robić. Bo jak
Aha.
Daj.
przyjdzie noc, to nas dinozaury zjedzą. Rozumiesz?
Ja, ale mi się wyłączył.
O nie, tablet mi się rozładował. Czekajcie ludzie, zrobimy małą przerwę.
Daj to jest lepiej.
Ok, jesteśmy po przerwie, troszkę nas nie było, ale...
Siema!
Przestań! To przestaniesz mnie bić?
A, a mnie też? O, to swoje. A to mi się. O, ty!
A tu po cię zabiję.
No ja też.
No przestań bić!
A mnie...
Ale chodzi, mówię do Artura.
A oni się próbują.
No!
Uuu! Dobra, zostaw go.
Tak! Nie! Nie lubię cię!
Bo trzeba nas nie bić.
No.
Wow.
Tak się kończą ludzie sprawy z małymi dziećmi.
No zostawcie mnie!
W ogóle tutaj można normalnie przechodzić przez te drabinki i one jakby nigdy nic.
Tam jesteś!
Dobra, tepnij go.
Ale dobra.
Dobra, ja po niego idę. Nie, nie musisz.
Teleportuję go, no bo ludzie, po Archie to po prostu nieogarnięty gracz. A ten jest...
Dwa.
No!
Teleportujesz się do L I V E H Y
Ja!
Przestań! Nie niszcz tych lian!
P E R I O N trzysta dwadzieścia jeden.
A, a ja...
Będziesz je potem zbierał i to odsadzał, bo one ładnie wyglądały.
A, a jeszcze nie zabijecie, to, to sobie sobie otworzę mieczyk i was zabiję.
Nie być taki mądry. Bo za chwilę my cię na kawałki porobimy. Co nie, Wiki?
Ja idę porobić coś.
Tymek, może tyle ktoś...
O! Dupę w dupę w dupę!
Uciekaj do domu, Kaś!
Nie, ale pa... O w dupę, o w dupę.
Uciekaj do domu! Szybko! Szybko! Riki! Dobra, jest Riki.
E, mamy wspólne itemki, a więc mogę pochować to.
Ja to muszę coś...
Ludzie, skąd masz tyle staków
Dobra, pakujemy.
Oskar, Oskar, dasz,
bambusa?
Ej, dobra, mój mieczyk, znaczy mój kilof.
Oskar, dasz mi to. Tyle, ten
Masz piasek tam.
Dobra, zrób Arciowi te drewniane itemy i koniec.
miec, mieczyk.
Tylko. Czekaj, muszę dać większą skrzynkę, bo już się skończyła. Muszę tu dać.
Gracz L I V E H Y P E R I O N trzysta dwadzieścia jeden został zabity przez Galimimus.
Wr- Co? Co?
Od kiedy mieli minusy biją?
Mówiłem, ale że naprawdę.
Oskar ucieka do domu!
O, widzę, <laughs> widać aż dom z daleka. Drzewo z klocem.
<laughs> Jak drzewo klocek.
Tymek, no Tymek, no to zrobisz mi.
Dobra, idę. Czekaj, idę po drewno, nie widzisz? Elo, Rici. YouTube.
Tymek,
Rick.
Później mnie tepnij, bo jadę daleko na podróż.
Oskar, kim? A Tymek. Kim ty jest?
Moją podróżą miał być wykopać ten piasek na okna.
Tymek, jakie, jakiego masz skina?
No.
Masz zrobić okna, a nie.
Gracz T H I N K I N G Z O trzysta pięćdziesiąt dziewięć opuścił grę.
No to.
O nie.
Kto? Kto?
Halo.
Halo, Tymcio.
Czekaj, bo jeszcze mnie nie... W ogóle mnie wyrzuciło. Co jest?
Śmieję.
Dobra, wyjdź i wejdź.
Weź i wyjść. Nie wyłączaj tego. No, no co mnie bijesz?
Tak?
Bo to mnie biłeś.
No co? Nie biłem cię.
Chcę się uderzyć, widzę.
Tymek, no to dołączaj.
Dobra, dołączam się teraz.
Tymek. No! Oni się właśnie...
O Jezu, jak się wystraszyłem siebie.
Gracz T H I N K I N G Z O trzysta pięćdziesiąt dziewięć dołączył do gry.
No pa! Jak cię tepa! A ja cię ręką biłem!
No!
Gracz T H I N K I N G Z O trzysta pięćdziesiąt dziewięć został zabity przez L I V E H Y P
Ty na mnie tepaj!
O ty!
No kurde, to mnie ten dinozaur bije!
R O N trzysta dwadzieścia jeden.
Ale, ale on nie bije, bo ja go chciałem upolować na jedzonko. Ja go uderzyłem i on mnie zaczął tłuc.
O!
Zobaczysz potem na filmie.
Dobra, ale później.
Tymek, posłuchaj drewno!
L- ludzie, idę walczyć.
Gdzie ty?
Tymek.
Jest! Ma, patrz, z kim walczę.
Ja?
Ta walka jest bardzo zacięta.
Co?
On mi próbuje coś wcisnąć, a ja go tu morduję.
Lamę zabijamy, bo są głupie, jak zabijamy.
Tymek, zrobisz mi ten mieczyk? A
Muszę zebrać drewno.
Bonjour.
A no to zrób!
Idź!
Dobra, no to idę sobie.
Nie myślałem, że to brązowa panda.
A to biała.
Wiesz, jaka brązowa jest rzadka?
No to, no Tymek!
Ja idę poszukiwać jakichś jajek. Wy ogarnijcie te okno.
Co?
Te szyby mi.
Zrób mi ten mieczyk!
No to mamy tam!
Dobrze, lecimy, widzowie.
O, no
No to idź po te szyby, bo ja ci zrobiłem.
No musisz je zrobić. Musisz przepalić piasek.
Czekaj ci, czekaj ci dam em, ten em, z kopalni.
Mi?
Ale musisz zobaczyć crafting tych
Mi? Tymek, aj, aj,
Co?
szyb.
a Tymek!
No to ja nie chcę blok szkła, ja chcę szyby.
No
Och.
Tymek! Tymek, Ja sobie sobie tego miecyka.
No idź!
Dobra, ten upoluję go na żarcie.
Dobra, ja.
Idź!
O, jest, mam skórę. No słuchaj, nic nie wypadło?
Ja, ja chcę sobie zrobić miecyk.
Ja ci za chwilę zrobię.
A.
Muszę wykopać stak tego.
O, minusy. Patrz, widzisz, one są przyjazne, jak ich nie uderzysz.
Ja tu czekam na ciebie. Ale cię. E! Oskar, to możesz zrobić.
O!
Dobra. <gasps> T-Rex!
T-Rex, no ścigaj!
Nie!
Poczekaj do domu.
Zabij go, tego T-Rexa na jedzenie. T-Rexon.
Nie, ja chcę na niego popatrzeć. Ludzie, tak wygląda T-Rex w tej grze.
Zrobię sobie miecyk.
Wow.
Patrzcie.
Sobie.
Leci na mnie! Leci na mnie!
Ulga! Ulga. Fulga, ulga.
Mogę go tak uderzyć stąd?
Dobra.
Au!
O, zabił cię!
V H Y P E R I O N trzysta dwadzieścia jeden został zabity przez Tyrannosaurus.
Tyranozaurus?
T-Rex mnie utłukł.
E też Tymek, no to zrobisz mi miecyk.
Czekaj.
Dobrze, ludzie, to chyba na dzisiaj będzie tyle.
Mhm. Chwilę sobie pogramy jeszcze.
Ja tu rapuję za pomocą bicia velociraptorów. Tak szybko?
Tak, dobra, wracaj do domu, jeszcze nie.
I się żegnamy.
Jeszcze...
No ale już długi ten odcinek dzisiaj wychodzi.
Nie, jeszcze nie. Mało długi. Ale gramy jeszcze chwilę za odcinkiem, bo muszę coś dla...
Nie, tą serię nie chcę grać poza odcinkami,
Na Artura
Ale,
bo
zrobię.
ale ja muszę coś zrobić.
w następnym odcinku już zrobimy.
Nie, ja muszę coś zrobić.
Dobrze, na razie, cześć, pa. I czemu nam pada deszcz?